Mamy telefon od widza, halo, halo. Skąd do nas dzwoni, jak masz na imię?
Cześć, witam Dominik Wałbrzycha.
Cześć.
Pytanie do Mateusza Murańskiego. Chciałem zadać mu pytanie.
Proszę bardzo.
Kolego Mateuszu, powiedz mi, u jakiego ty fryzjera się czeszesz, bo zajebistą masz fryzurę, kolego złoty.
A, tajemnica zawodowa.
Nawijaj, nawijaj, kolego. Skąd masz tego fryzjera? Bo ja bardzo chętnie bym pojechał, bo powiem ci szczerze, że kurczę, no mam podobną fryzurę do ciebie, ale ty jesteś uczesany perfekcyjnie dziś.
A dziękuję, miło. No starałem się jak mogłem.
Rozumiem. I powiedz, zaczeska na żel jest, czy jakoś tak normalnie na spray? Jak to robisz?
Jeszcze sprayem, czasami żelem, no, ale bardziej sprayem.
A, rozumiem. Rozumiem, że tam mama gdzieś z tyłu zawsze stoi za tobą, tak? I tam grzebień trzyma, podaje lusterko.
Nie, no stylistka jaka mama, no stylistka moja od włosów.
Jak może mama?
No nie ma stylistka od włosów, nie mam stylistka od włosów, zajmuje się moją fryzurą.
No dobra, to drugie takie pytanie, powiedz teraz, jak kurwa można być takim pośmiewiskiem internetowym jak ty i cała twoja rodzina?
Wiesz co, wypierdalaj.
No ale czemu wypierdalaj? No i co? Nie masz nic innego do powiedzenia w tym momencie?
<laughs> Nie, bez...
No ale dlaczego? Bo co?
Paszą.
No jesteś chłopie farmazonem, kurwa, wpadłeś chłopie do studia, usiadłeś kurwa nad gościem, który tak naprawdę nic do ciebie nie powiedział i chłopie, ale dlaczego
Weź go wyłącz, bo będzie teraz wyzywał. To...
Ja nie mam takiej mocy, to reżyserzy mogą zdecydować.
wyzywał? No nie masz nic do powiedzenia, nie będę wyzywał, ja jestem na spokojnie.
No, ale to jakieś ścierwa oni, weź go tam rozumiem.
A czemu ścierwo? No to wytłumacz, po prostu wytłumacz. Kim ty się uważasz, kim ty jesteś w tym internecie, kim ty jesteś na świecie?
Dobra.
Jesteś kozakiem czy jak? Jak to wygląda? Wytłumacz to. Wytłumacz to naprawdę przed tymi tyloma widzami, bo jest sto czterdzieści tysięcy widzów. Weź to proszę wytłumacz wszystkim. Kim ty kurwa jesteś?
Czy jestem, koza... czy jestem kozakiem, czy nie? Czy, kim, kim ja jestem?
No, kim ty jesteś? Czy ty jesteś kozakiem, kurwa, czy ty jesteś ulicznikiem, gangsterem? Kim ty, kurwa, jesteś? Bo dla mnie ty jesteś pierdolonym rezusem, który, kurwa, przychodzi na wizję i się, kurwa, giba przed wszystkimi.
A, no.
Razem ze swoim starym, kurwa, i jeszcze do tego, kurwa, budka suflera z twoją starą z tyłu. Jak to wygląda, powiedz?
I teraz ci nie odpowiem.
Mateusz chyba...
Ale dlaczego mi nie odpowie?
Mateusz chyba nie, wyraźnie powiedział, że nie odpowie na te...
Jakby jesteś zbyt, zbyt arogancki, zbyt wulgarny, żebym się odnosił do twoich...
No to dobrze, no to... Ale nie, to nie jest arogancja, bo zobacz, arogancją to jest to, jak ty przychodzisz tak naprawdę, wchodzisz do studia, nie witając się tak naprawdę z gościem i pierwsze co, ty wyskakujesz do niego z gębą i mówisz do niego wstań. To wiesz co, jak, jak ja bym na przykład siedział tam w tym studiu i byś zrobił coś takiego do mnie, w moim kierunku, ja bym wstał i bym ci od razu strzelił chłopie z liścia. Od razu, automatycznie. Ja i tak się dziwię, że takefun naprawdę cię nie uderzył.
Podejrzewam, że jesteś zajebistym fighterem.
Yy, nie wiadomo, kto wie, może i tak, może i nie.
Ale wiesz, ja, ja, ja powiem tak, ja nie uważam, że powinno się poziomem dorównywać komuś.
Nie wiesz tego, nie oceniaj tego przez internet.
Dla mnie jest to śmieszne, dla mnie jest to niefajne, nieładne zachowanie. Ja nie chcę jak ten sposób. Ja mogę oddać, jak ktoś mnie uderzy, ja oddam, ale lepiej uderzę i tyle.
A ty naprawdę myślisz, że ja bym tego chłopca uderzył?
Wiesz, już, już...
Chłopca, widzisz? A czemu ty zawsze tak, ale czemu ty zawsze tak próbujesz umniejszać, kurwa?
Ej, dobrze, dobrze, do, do Rafała. Myślisz, żebym Rafała uderzył?
Ale on ma rację poniekąd, za kogo ty się masz?
Już kolegi nie ma na linii, wiesz, jakby... Re, re...
Bo widzisz, ale za każdym razem umniejszasz każdemu, z kim rozmawiasz.
Ale chłopca w, kate w kategorii stary, no jakby to o mnie świadczyło, jak ja bym cię dotknął?
Ten jest dziewczynką, ten jest chłopcem.
Chłopca, no to w tej kategorii chłopca.
No, wiesz co, ja ci powiem, jakby to coś świadczyło. Chujowo, bo za miesiąc mamy walkę i zachowałbyś się mega, kurwa, brzydko.
No dokładnie. No, no dokładnie.
Ale cały czas mi, kurwa, próbujesz umniejszyć. Nie wiem, jaja ci rosną, kiedy mnie wyzywasz, kurwa, kiedy pokazujesz, kiedy mówisz ludziom, o, jestem lepszy, we trzech może byś do mnie wyskoczył.
Wiesz, ale to teraz wiesz, teraz grasz, jak nie ura, że we trzech.
Kurwa, stary, nie, nie, bo, bo tak, bo już mnie to wkurwia.
Nie, podałem, podałem przykład.
To nie jest epoka kamienia, kurwa, łupanego i tutaj nie będziemy biegali, kurwa.
Podałem przykład, że jeżeli miałbym się konfrontować z takim gościem na twoim poziomie, to musiał